Co to jest komin izolowany, czemu ma izolację i ile ma warstw? Komin jest kluczowym elementem instalacji grzewczej w każdym domu. Odpowiada on za odprowadzenie spalin z urządzeń grzewczych oraz gwarantuje prawidłową wentylację pomieszczeń. Ważne jest więc, by działał bezpiecznie i niezawodnie. Dlaczego komin powinien być izolowany? Porozmawiajmy o sposobie działania komina. W procesie spalania wydzielane ciepło sprawia, że temperatura spalin jest wyższa niż temperatura powietrza na zewnątrz. Skutkiem tego wewnątrz komina powstaje siła wyporowa, nazywana potocznie ciągiem kominowym. Jest to siła, która odpowiada za transport spalin i tworzenie podciśnienia w instalacji kominowej. Aby komin funkcjonował prawidłowo i skutecznie, kluczem jest niedopuszczenie do jego wychłodzenia. W praktyce oznacza to wykonanie izolacji, która zabezpiecza przed utratą ciepła. Stąd pojęcie izolowanego systemu kominowego. Jakie jeszcze płyną z tego korzyści? Dodatkowymi korzyściami są ochrona przed nadmiernym skraplaniem się pary wodnej w instalacji, zwiększenie efektywności energetycznej, obniżenie kosztów związanych z ogrzewaniem, wzmocniona ochrona przed ryzykiem pożarów. Kominy izolowane nie wymagają tradycyjnego ceglanego przewodu ani dodatkowego fundamentowania. Możliwe jest ich montowanie zarówno wewnątrz, jak i na zewnątrz budynku, przy ścianach lub jako niezależne, wolno stojące konstrukcje i to bez dodatkowej konieczności ich osłaniania. Firma Komin Flex produkuje szeroką gamę takich kominów o różnych wymiarach, wariantach wykonania. Do nich zaliczamy system typu KF, Slim, Slim Eco oraz SPS izolowany. Dzięki tej różnorodności kominy te doskonale sprawdzają się zarówno w budownictwie mieszkaniowym, jak i przemysłowym. Aby dowiedzieć się więcej o produktach marki Komin Flex, zapraszamy na stronę kominflex.com.pl.